Ja nazywam się Zuzanna Cichocka, jestem architektem z zamiłowania, z wykształcenia i z zawodu. I stworzyłam ten kanał po to, żeby podzielić się z Wami całą wiedzą w tym temacie. Bardzo dziękuję za inspirację, za zostawiony komentarz. Komentarz był z prośbą, żeby zrobić może, a właściwie z taką podpowiedzią, żeby może zrobić film o kolorach w łazience. Ale mi się ten pomysł spodobał. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten pomysł, mimo że zawsze przekonuję Was do neutralnych odcieni, to kocham kolory, tak jak zresztą widać. I myślę, że jeżeli Wy kochacie, to jest to film dla Was i zostańcie ze mną, opowiem Wam w mojej perspektywie i w mojej wrażliwości artystycznej, co ja myślę o kolorach w łazience i jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kolor dodać, żeby potem nie żałować. Zapraszam. Zaczynamy od początku. W tej chwili mamy czasy, w których producenci szaleją z różnymi rzeczami, szaleją z dodatkami, szaleją z produktami, jest ich coraz więcej. Ja sama nie nadążam czasami nad tym, co się dzieje na rynku. Technologie powstają w nocy, rano się budzimy i jest coś nowego i między innymi takimi nowościami, bo nazwijmy to od kilku lat nowości, są umywalki, miski ustępowe i różne detale, nawet wanny w kolorze. Jest to naprawdę świetna sprawa. Kolor w ceramice pozwala nam na to, żeby łazienkę zrobić w miarę neutralną, a dodać ten kolor tylko i wyłącznie jako akcent w ceramice, albo dodać ten akcent plus kolor, ale to już dla odważnych. Kolorowa ceramika jest tak samo dobra jak ceramika w kolorze bieli, a jednocześnie daje nam niesamowite rozwiązania. Ja już nieraz używałam kolorowych umywalek, kolorowych misek ustępowych, jeszcze kolorowej wanny nie używałam. Naprawdę efekty daje to świetne. Kolor możemy uzyskać także przez użycie kolorowych kafli najzwyczajniej w świecie. Banalna sprawa. <laughs> Powinnam ją powiedzieć na samym początku, ale moim zdaniem to nie jest główny sposób, w jaki możemy ten kolor przemycić w łazienkach. Tutaj uwaga, ja naprawdę przestrzegam, to jest na filmie o łazienkach i zawsze powtarzam, że przestrzegam trochę przed używaniem kafli modniackich, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty z zdobieniami takimi jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku są akurat modne. Szybko się nudzą, szybko trzeba zrobić remont i raczej uważam, że nie należy z tym przesadzać. Bardziej polecam uniwersalne kafle. Zazwyczaj Takie, które wyglądają, jakby były na przykład ręcznie robione w kolorze, czyli jakaś taka ceramika typu cegiełki. Ja wiem, że dostałam też krytyczne komentarze na ten temat, że dlaczego akurat cegiełki. Cegiełki są klasyką. Ja je uwielbiam i myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy też ciekawie można przemycić w nich kolory, też są bardzo uniwersalne. Więc lubię używać y, tych kafli y, w takich płaszczyznach po całości, czyli na przykład na całej ścianie, albo w całym na przykład prysznicu, albo taką bandą kolorową na przykład do wysokości metr dwudziestu. Lubię też używać kafli, które mają wzór, ale tutaj bardzo ważne, naprawdę bardzo ważne i dobrze jest się nad tym zastanowić, mianowicie to, że niedobrze jest używać znowu takich wzorów, które są bardzo charakterystyczne. Kwiatuszki, liście, jakieś tego typu rzeczy, bo one się naprawdę szybko znudzą i zazwyczaj są związane z modą, która panuje. Ja jeżeli już chcę jakieś grafiki używać, to albo tworzę ją z kafli, czyli gotowych, używam kilku kolorów i na przykład je mieszam, albo używam jakiegoś wzoru, który jest geometryczny. Bo jeżeli użyjemy geometrycznego wzoru, to wtedy on nam się trochę mniej nudzi, trochę mniej pokazuje czasy, z których pochodzi i może nawet być takim wzorem trochę ponadczasowym. Ja często na przykład używam motyw szachownicy, oczywiście nie czarno-białej, bo mówimy dzisiaj o kolorze, ale zmieniam szachownicę z czarno-białej na na przykład um, jakieś odcienie żółcieni, albo jakieś odcienie zieleni, albo zieleń z beżem. Różne rzeczy y, próbuję skomponować, tak żeby ten wzór niósł ze sobą ponadczasowość, a z drugiej strony przemycał gdzieś ten ciekawy kolor. Mój ulubiony sposób dodawania koloru, i to też mówiłam na filmach o łazienkach, ponieważ to jest sposób, który pozwala nam dynamicznie ten kolor zmieniać. Mianowicie jest to malowanie ścian i sufitów, bo bardzo lubię malować sufity, na jakiś kolor, ale malowanie tych ścian, które nie mają na sobie kafli. Dlaczego to jest takie super? Bo nie musimy się obawiać tego, że za dwa lata znudzi nam się ten kolor i ciężko będzie go wymienić, bo pomalowanie ściany nie jest takim problemem jak wymienienie kafli. Więc jeżeli chcecie gdzieś dodać fajny kolor, a troszeczkę boicie się w kaflach, super pomysł. Ściana, sufit, genialnie dopełnia to, szczególnie w tych wersjach, gdzie kafle są na metr dwadzieścia. Naprawdę łazienki wyglądają jak milion dolarów. Kolejne miejsce, w których możecie przemycić kolor do łazienki, to jest w zabudowie stolarskiej. I tutaj naprawdę Nie ma limitów. Nie ma limitów, bo w zabudowie stolarskiej możemy zrobić fakturę z kolorem, możemy zrobić paseczki, możemy zrobić zygzaki. Właściwie gdzie nas ta wyobraźnia poniesie. Oczywiście idzie to równocześnie z kosztami, więc na to trzeba trochę uważać. Ale jeżeli chodzi o wykończenie szafek, naprawdę można tutaj zaszaleć. Dobrze jest pamiętać o tym, że trochę trudniej wymienić szafkę, bo w momencie, kiedy wstawiamy szafkę, to tą szafkę montujemy na dane miejsce i niestety, jeżeli Wam się kolor znudzi, nie jest to tak proste jak wymienienie koloru na ścianach, ale na pewno może wprowadzić taki świetny akcent do wnętrza tylko w danym meblu. Na przykład nad miską ustępową szafka pomalowana w kolorze, albo pod umywalką szafka pomalowana w kolorze. Albo nie w kolorze, tylko w jakimś ciekawym materiale, na przykład jak w drewnie, bo drewno przecież też ma swój kolor. I dla mnie takie przemycenie drewna w łazience to też jest dodanie pewnego odcienia w łazience. Też można to przemycić. Pamiętajcie tylko, żeby użyć odpowiednich materiałów, ponieważ takie drewno na przykład niezaimpregnowane w łazience nie jest dobrym pomysłem. Dobrze jest je albo dobrze zaimpregnować, albo użyć produktu drewnopodobnego, który zniesie warunki wilgoci w łazience. Ten motyw jest jednym z moich ulubionych. Pojawił się niedawno, bo dopiero niedawno producenci wprowadzili takie rozwiązania, ale ja jestem, ja jestem zakochana, jeszcze tylko czekam, aż cena tych produktów troszeczkę się obniży, bo na razie jest tak wysoka, że ciężko mi przemycać wszystkie projekty, ale z przyjemnością będę to przemycać, mianowicie kolorowe baterie.
Nice.
Naprawdę bardzo je lubię, bo możemy zrobić zupełnie minimalistyczną łazienkę z taką ponadczasową i ciekawą, dodać kolorowe baterie i jest szał. Bo to jest troszeczkę tak jak z obrazami abstrakcyjnymi. Mamy jakąś dużą powierzchnię i nagle na tym czerwona kreska albo pomarańczowa kreska. Jak to zwraca na siebie uwagę, jak to świetnie pokazuje kontrast, jak to przyciąga wzrok. Dla mnie kolorowe baterie to jest świetna zabawa we wnętrzu, a też dość łatwa sprawa do wymienienia, bo zazwyczaj producenci mają te baterie z podobnymi zestawami. Tutaj trzeba uważać na podtynkowe zestawy oczywiście, bo te nie pasują do siebie zazwyczaj. Ale jeżeli chodzi o jednego producenta, to zazwyczaj ma baterie w różnych kolorach, więc też możemy je wymienić. To na razie to jest jeszcze moim zdaniem trochę drogie, żeby tak się bawić raz na jakiś czas, zmieniać tylko baterie. Ale jak trochę stanieje, to myślę, że to będzie naprawdę super sposób na zabawę w łazience, zabawę z kolorem. Widziałam filmy chodzące po internecie, gdzie ludzie pokazywali, że robią to do it yourself, czyli sami malują sprayem baterię na kolor. Mm, No może na YouTubie albo na jakimś innym portalu dobrze to wygląda przez te kilka sekund, kiedy ten film jest kręcony. No ale nie wierzę, żeby ten lakier tam się utrzymał na dłużej. Niestety taki lakier jak będzie odpadał, będzie na pewno źle wyglądał, chyba że tam, wiecie, zamiast szamponu będzie spray i tam będziemy sobie trochę domalowywać od czasu do czasu. Kolejną rzeczą, której warto powiedzieć, to jest akcent. Ja już często powtarzam o akcentach kolorystycznych, ale tutaj chodzi o na przykład jeden element, jeden mały element, na przykład uchwyty w szafkach, albo uchwyt do papieru toaletowego jakiś ciekawy, albo jakiś mały akcent w szafce, ale taki naprawdę niewielki. Cała przestrzeń jest neutralna i jakiś mamy taki malutki akcencik, który jednocześnie nie będzie nas drażnił, bo to też dla mnie jest istotne, żeby nie przytłaczać, na razie nie przytłaczać, bo idziemy coraz głębiej w kolor, więc nie przejmujcie się, jeszcze przyjdą czasy, w których będziemy cały, cali zatopieni w tym kolorze. Ale w tej chwili mówię o takich malutkich akcentach. To jest bardzo ciekawa, ciekawy sposób na to, żeby przemycić ten kolor. I zobaczcie, że w każdym z tych poprzednich podpunktów możemy zrobić też z nich akcent. Nie musimy tego łączyć w jakąś wielką kompozycję, tylko jeden akcent, jedna rzecz, jedno coś fajnego, co doda nam zabawy w łazience, pojawi się ten kolor, ale tak naprawdę on nie będzie tak bardzo natarczywy. Taki akcent kolorystyczny. Uwielbiam to, co się dzieje obecnie na rynku. Mamy mnóstwo materiałów, powstają dosłownie w nocy. I to jest kolejny materiał, który notabene nie powstał niedawno, ale niedawno został wykorzystywany w takich kontrastowych łazienkach, w ogóle we wnętrzach coraz częściej jest wykorzystywany, a mianowicie kolorowe szkło. Na przykład często szkło możecie w łazience znaleźć w szybach, które dzielą nam prysznic od reszty łazienki, albo dzielą nam na przykład wannę delikatnie od szafki z umywalką. Dodanie tam koloru jest zawsze wyśmienite, ponieważ jeżeli w miarę neutralna będzie przestrzeń, a my dodamy kolor, do tego dojdzie światło i ono będzie przenikało przez te szyby, przenikało przez te kolory, to ten kolor będzie nam penetrował wnętrze i tworzył różne ciekawe efekty świetlne. Jak dla mnie nic więcej nie potrzeba. Kolejną rzeczą to są fugi. Posłuchajcie, fugi, czyli to, czym kafle są łączone między sobą. I tutaj niesamowity trend, on jest od pewnego czasu na naszym rynku. Oczywiście fugi są zawsze, więc tak naprawdę one zawsze są ważnym tematem i ważną częścią wnętrza łazienki. Ale ostatnio te kontrasty i kolory są trochę bardziej, można powiedzieć, modne. Ja bardzo lubię ten trend i myślę, że ten trend też może być ponadczasowy, czyli użycie kolorów w fudze. I tutaj No, fantazja nie ma końca, bo nie tylko musimy używać neutralnych kolorów i do tego kolorowych fug, możemy użyć kolorowych kafli i kolorowych fug. Trzeba o tym pamiętać, że wtedy fuga bardzo mocno nam się zarysuje we wnętrzu. I to nie jest delikatne wnętrze, ono wtedy robi dość mocny efekt, szczególnie w, przy bliższym kontakcie, więc na pewno trzeba się zastanowić, czy to jest dla Was. Ale moim zdaniem daje tak nietypowe rozwiązania we wnętrzu i takie rzeczy można wymyśleć z kafli, e, układając je w różnych kierunkach i używając różnokolorowych fug. Super pomysł, naprawdę warty przetestowania. Myślę, że to jest dla osób, które trochę się boją koloru, nie czują tego, niby by chcieli, ale jednak nie. Słuchajcie, jeżeli intuicja Wam podpowiada, że może jednak nie, to się nie zmuszajcie. Najpierw zróbcie coś delikatnego, najpierw dodajcie sobie dodatki. Fajny kolorowy ręcznik, fajny kolorowy uchwyt, fajną kolorową firankę, jeżeli takie macie. Jakiś malutki detal, który troszeczkę tego koloru Wam wprowadzi do wnętrza, ale nie na stałe. To też jest dobry sposób na to, żeby się przekonać, że jednak tego koloru potrzebujecie albo że go nie chcecie. Bo jeżeli taki kolor Was zmęczy w ręcznikach, wyrzućcie ręczniki, nie będzie szkoda. Natomiast jeżeli znudzi się taki kolor w jakiejś stałej strukturze, no to faktycznie ciężko to potem zmienić. Teraz e, tak się uśmiecham pod nosem, bo na ten pomysł e, wpadłam chyba jako ostatni, e, co można przemycić do łazienki i e, wypełnić ją kolorem. A jest dość banalny. Mianowicie chodzi o rośliny. Jeżeli macie łazienkę z oknem, która zapewni roślinom odpowiednie doświetlenie. Oczywiście możecie używać lamp, które doświetlają rośliny, ale z mojego doświadczenia, jak tak patrzę, to rośliny jednak nie za bardzo to lubią. Wolą mieć czasami jakieś światło dzienne, więc raczej polecam to do łazienek, które mają światło zewnętrzne. I wprowadzenie takich roślin w dużej ilości pod prysznic, gdzieś postawienie koło wanny, postawienie jakiegoś właśnie akcentu roślinnego. Jak to wspaniale wypełnia łazienkę. Co więcej, te rośliny uwielbiają klimat łazienki, bo tam jest zazwyczaj ciepło i wilgotno. Oczywiście te rośliny, które lubią ciepło i wilgotno, ale te, które lubią, rosną jak szalone w łazience. E, można to zaaranżować w tak piękny sposób, że naprawdę z tej łazienki nie chce się wychodzić. W połączeniu ze świecami, romantycznym oświetleniem daje to niespotykany klimat, który pozwala się zrelaksować i macie wrażenie wręcz kąpieli w jakiejś dzikiej puszczy. Dla mnie świetny sposób. Ja akurat okna u siebie w łazience nie mam, trochę żałuję, rośliny Moje ukochane mogłabym tam wpuścić bez zastanowienia, jakbym to okno miała. Nie możemy zapomnieć, rozmawiając o kolorze we wnętrzu, o tym, że możemy po prostu użyć tapety. Tych tapet w obecnym czasie mamy bardzo dużo, a wręcz rynek jest zapchany tapetami i to nie tylko tapetami pokojowymi, nie będziecie się później przejmować, że nie możecie czegoś mieć w łazience, tylko w tej chwili można dostać tapety, które można montować nawet pod prysznicem czy naokoło wanny i producent gwarantuje, że z nimi się nic nie stanie. Jest pełno wzorów, są fototapety, są tapety z geometrycznymi wzorami. To naprawdę tylko i wyłącznie zależy od fantazji waszej czy projektanta, czego użyje. I moim zdaniem to jest super rozwiązanie dla osób, które są oczywiście przekonane o tej tapecie, bo tak jak wspominałam, tapety trochę bardziej męczą niż neutralne łazienki, więc trzeba naprawdę być do tego przekonanym. Można sobie na próbę jakiś kawałek tapety oprawić i pomieszkać z nim, zobaczyć, czy Wam pasuje. Jeżeli Wam pasuje, to tapeta na ścianach, na sufitach. Ja właśnie lubię te takie bandy metr dwadzieścia i dopiero od tego tapety bardzo lubię tapety na suficie. Świetnie to wygląda, szczególnie w połączeniu z ciekawymi lampami. Jeżeli jednak nie chcecie tapety, trochę się boicie tapety albo przekracza Wasz budżet, to spróbujcie też murali albo szablonów, które można, na które można pomalować łazienkę. Takie szablony są dostępne w komercyjnych sklepach, sklepach internetowych. Są też naklejki, które można naklejać na ścianę i wydaje się, że to jest tapeta. To są takie rozwiązania troszeczkę bardziej budżetowe, ale na przykład moim zdaniem bardziej oryginalne, bo jeżeli coś sami wymalujecie, bo macie na przykład talent plastyczny, to jest to coś niepowtarzalnego i w zestawieniu z jakimiś ciekawymi kaflami łazienka może być wręcz magiczna. Więc jeżeli macie taki talent, kogoś znajomego z talentem, to na pewno taki mural byłby świetny, ale oczywiście jeżeli nie, to może być tapeta albo jakiś szablon, który możemy kupić i go na przykład na ścianie powielić. Mam nadzieję, że jeszcze się trzymacie, jeszcze nie skończyłam, jeszcze mam kilka pomysłów. Kolejnym z nich jest przemycenie sztuki do łazienki, czyli przemycenie na przykład jakiegoś obrazu kolorowego, ciekawego. Możemy go powiesić nad wanną, jeżeli dobrze go zabezpieczymy oczywiście, albo jeżeli na przykład nie bierzemy prysznicy, a się tam kąpiemy tylko i wyłącznie. Możemy na jakiejś bardziej pustej ścianie powiesić duży obraz, albo kilka obrazów, albo całą ścianę w art wall. Wspominałam o tym w filmie o salonie, jak można stworzyć taką ścianę ze sztuką. To na pewno jest świetny sposób na to, żeby przemycić trochę koloru do łazienki, a jednocześnie nie zostawić go tam na zawsze. Bardzo ważne jest, żeby zabezpieczyć sztukę, przed skutkami wilgoci i przed skutkami zalania. Więc tutaj warto nie przesadzać z wartością sztuki, którą się wiesza, albo bardzo dobrze ją zabezpieczyć, bo jednak łazienka to miejsce, gdzie jest wilgotno, jest dużo wody i może się dużo stać, więc nie chciałabym, żeby wasza sztuka była narażona, ale sam pomysł jest naprawdę bardzo fajny i może wprowadzić on do waszego wnętrza trochę elegancji i trochę zmienić charakter łazienki ze stricte łazienki na pokój kąpielowy, a właściwie taki trochę pokój, że te wnętrze nie wygląda tak bardzo łazienkowo. Dlaczego o tym mówię? Bo sama zawsze wolę wnętrza, które wyglądają trochę bardziej neutralnie niż wytapetowane od góry do dołu kafelkami. Stąd mój pomysł, żeby jakieś ściany zostawić pomalowane i dodać trochę sztuki. Takim ostatnim pomysłem, właściwie to nie jest ostatni pomysł, tylko połączenie tego wszystkiego, o czym Wam mówiłam, to jest eklektyzm we wnętrzu. Eklektyzm to jest łączenie stylów, czyli łączymy różne elementy, które się przeplatają ze sobą, tworząc spójne wnętrze. Od razu powiem, że to nie tylko dla odważnych jest, ale nie wiem, czy osoba, która nie ma zdolności plastycznych, mogłaby to zrobić tak, żeby sobie nie zaszkodzić. Myślę, że eklektyzm to po pierwsze nie jest domena wszystkich, nawet architektów, bo nie wszyscy lubią eklektyzm. A po drugie myślę, że to nie jest proste połączenie wielu elementów w ten sposób, żeby były spójne. Ale może marzy Wam się taka łazienka, da się to zrobić. Raczej uważam, że lepiej zatrudnić projektanta do tego. Taka łazienka łączy w sobie kolor w szafkach, kolor w kaflach, kolor w fugach, ciekawe tapety, ciekawe lampy, ciekawe akcenty. Jest to po prostu połączenie tego wszystkiego, o czym mówiłam wcześniej. Zazwyczaj stworzenie takiej łazienki nie jest proste, tak jak wspominałam, ale efekt zazwyczaj jest niesamowity. Z minusów jest to, że może się troszeczkę szybciej znudzić, bo pewnie będzie dość agresywna, ale z drugiej strony wiecie, łazienka to jest miejsce tymczasowe, nie spędzamy tam bardzo dużo czasu, przynajmniej większość z nas nie spędza tam tak dużo czasu,
Tomek!
Co ty się tak drzesz?
Co? Pół godziny tu stoję, rozumiesz?
więc możemy sobie pozwolić na szaleństwo, jak macie trochę odwagi, eklektyzm jest dla Was, czemu nie? Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, zainspirował do nowych pomysłów w Waszych łazienkach. Jeżeli jesteście zainteresowani inspiracjami, które pokazywałam w filmie, to w opisie wrzucę link do tablic, gdzie będziecie mogli wejść i sobie obejrzeć te inspiracje spokojnie, powoli, a nie film Wam będzie uciekał. Mam nadzieję, że to Wam pomoże trochę w przeglądaniu tych inspiracji i w jeszcze głębszym wejściu w projekt Waszej łazienki. Jeżeli macie jakieś pomysły albo jakieś komentarze, koniecznie napiszcie. Może chcecie, żebym nakręciła jakiś specjalny film, coś Was bardzo nurtuje. Koniecznie też skomentujcie. Ja ten film, tak jak wspominałam, zrobiłam z inspiracji pochodzących z Waszych komentarzy. Uważam, że pomysł jest inspirujący i z przyjemnością zrobię film specjalnie dla Was. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego z odcinków. Wrzucam teraz w miarę regularnie, więc warto mieć dzwoneczek, żeby nie przegapić. A tymczasem do zobaczenia.